Jakbym miała określić to, co dzisiaj robimy, to chodzimy od jedzenia do jedzenia.
Dobrze to wygląda.
<laughs> Ocenka maka w Azji jest super. I Subway jest dobry.
Jest dobry, są dobre te serki, mozzarella bardzo dobre.
Tak, kocham je. I kawka jest dobra i wszystko jest dobre. Pozdrawiam!
10 na 10.
Szybka jak Maradona, słodka niczym kola, to jest żołądka.
Kola gorzka to jest żołądkowa. Śpiewałyśmy i od nowa. Śpiewałyśmy, ja bym papiery i monety.
Śpiewałyśmy papiery i monet. Bo my kochamy Klaudelizę, nie wiem, czy wiecie, ale my kochamy Klaudelizę. I śpiewaliśmy to.
I pan jechaliśmy schodami nieruchomymi i pan się odwraca.
Się odwrócił i mu się chyba podobało.
I kazał nam śpiewać, i jak przestałyśmy śpiewać, i się teraz za nami.
Tak, znaczy nie, bo on coś tam powiedział i my myślałyśmy, że mamy przestać, że to mu przeszkadza, a on tak stoi.
Tak. A on jest za tobą i widzi, co ty robisz.
Ale to jest dosłownie piosenka, mam hajs, mam pieniądze.
Beczka, naśpiewałem mu.
I monety.
A co teraz zaśpiewamy? Rurę. Mamy piękne bileciki, ogólnie zaczął lecieć hymn i wszyscy ustali i było trochę tak Korean, North Korean vibe.
Ale my też
Ale my też ustałyśmy tak z szacunku. No i nie możemy znaleźć 7-Eleven teraz, nie wiemy, jak przez drogę przejść.
Ciężko jest.
Pan nam chciał pokazać, to są...
Pan nam tłumaczy, ale nie rozumiem po tajsku.
Tak.
On nie rozumie, że ja nie rozumiem.
<laughs> No i się nie dogadaliśmy, ale idziemy naokoło. Pozdro.
Ale ładnie.
Najbliższe 7-Eleven było jakieś 2 km stąd, a mi się nie chce chodzić, więc siedzę z plecakami i mam nasze świetne bilety do Chiang Mai, bo tam właśnie idziemy. Pociągiem nocnym będziemy jechać 12 godzin, szczerze nie mogę się doczekać. To wygląda trochę jak taki transport dla bydła, ale naprawdę nie mogę się doczekać. Dziewczyny sobie poszły do tego 7-Eleven jakąś godzinę temu. O, dziewczynę za mną nagrywam, sorry. Godzinę temu. Strefa B. Napisałem mi coś. Jezu. Wyście wróciły jakimś cudem.
Ciężko było.
Ciężko, bo godziny ich nie było.
Ta stacja jest taka wielka, że my 10 minut to po tej stacji krążyłyśmy i błądziłyśmy.
Właśnie dlatego idziemy wcześniej.
Ale są Kinder Joye, dla ciebie nie ma, boś ty biała z głupi.
To jest jakiś...
I były dwa.
<gasps> Bo jestem biała.
<laughs> Były tylko dwa, ja mam różowego, kogoś ma niebieskiego.
To jest nasz pociąg, patrzcie.
A.
Jezu, jak kopnie mnie tu.
Oj, sorry.
Kopać nade mną, Edyta tam. Jak transport dla bydła.
O, mamy gniazdko blisko.
Jak transport dla bydła, ale mega fajnie, ja to mega czuję.
Nieźle jest, nieźle jest.
Ja to mega czuję, Jezu.
Ja w ogóle zasłoniłam sobie zasłonkę, teraz musiałam zmontować.
Siedzę. Siedzę, kochani.
Jezu. To jest moje łóżko na dzisiaj. Tu śpię. Tam okno.
Zasłoniłam. Co ty robisz? Siema, tu ja jestem.
Jest dobrze, jest dobrze.
Ej, mega fajnie jest.
Widzowie, patrzcie, nie ma mnie. Jestem, nie ma mnie. Jestem.
A my w ogóle jesteśmy na samym początku pociągu, panią nam przedstawię. To jest nie dość, że niby drugi wagon, <clears throat> ale jakby pierwszy do dyspozycji pasażerów. I tam jest w ogóle początek pociągu. Test łazienki. Oczywiście, że jest dziura w ziemi.
Pomocy! Ale to jest duszno. To jest dziura, no.
Ej, okropnie duszno. A tutaj będziemy myć twarz.
Ale czekajcie, a ta?
<laughs>
To jest zajęta chyba.
Pewnie taka sama.
Nie, nie jest, ona nie jest zamknięta.
Albo nie. Ej, a jest tam <gasps> Nie.
<gasps> Kopeć! Znaczy, Edyta! Jest łazienka.
Patrzcie.
Ej, ej, to będzie fajny kadr, robię taką miniaturkę. Tak ci oczy wyliłam, mega fajnie. Jeszcze raz, jeszcze take taki, mega śmiesznie. Myliśmy zęby.
Ej, fajnie jest, tylko buja strasznie.
Mega buja, ale jest bardzo fajnie. Zaraz takie zdjęcia dowalimy dół. Co robimy? Rybka.
Myjemy mordę. Ryja myjemy. Przepraszam, nie tak słowa.
Mega widoczek ogólnie.
Ale tu jest zimno.
Mega zimno jest, ale mi się mega podoba.
Ja się trzęsę z zimna, jeszcze ja mam chyba outfit piękny.
Uj, <laughs> mam wszystkie serwetki brudne. Jak się bawicie?
Zimno jest.
<laughs> Kopeć chyba trochę zamarzła. Już nam zwinęli łóżka i nie mam gdzie spać.
Tu obok nie była klimatyzacja i ja chodziłam w nocy do łazienki, żeby się odczuć.
Wyglądacie jak takie sopelki dwa, my jesteśmy w Tajlandii. 35 stopni.
Znaczy, ja mam gołe nogi i ja spałam na krótki rękaw ogólnie, bo mi ciepło było,
Rel.
A ja spałam w dwóch bluzach.
ale teraz jak mi tą zabrali no, moją zasłonkę, to już troszeczkę klima zaczęła działać i troszeczkę zimno.
Ale sopelki. Szkoda, że okna są takie brudne, bo nie było jakoś super widać widoczków.
No.
Ale fajny experience ogólnie.
W kiblu były ładne widoczki.
Tak. I było ciepło, bo były kraty w oknach i było otwarte okno.
No i była dziura w kiblu, więc było ciepło.
Welcome to Chiang Mai, król nas wita.
Hi, welcome. I
Lolo.
Ej,
niech mi działa iCloud, bo ja chcę.
gdzie dojechałyśmy kopeć? Pokaż swoje oczy tęskniące z rozumem. Gdzie jesteśmy?
Chiang Mai. Albo Chiang Mai.
Gdzie jesteśmy?
Chiang Mai.
Tak.
To było jedzenie, nie ma jedzenia. To jest czapka.
Nie ma już jedzenia.
Czapka jest, jeszcze nie ukradli.
Fajna.
Śmierdzimy podobno. Nikt nie chce z nami siedzieć.
Bardzo. Jechaliśmy w metrem, to pani nas zatkała, jak wsiadłyśmy.
A to było przed podróżą 12 godzin pociągiem. O 14 dopiero mamy zameldowanie. I nie wiem, co
A ja
A która jest godzina?
zrobimy.
Ale poczekaj.
mam problem z telefonem, bo nie mogę synchronizować rzeczy na iCloud, bo mam za mało miejsca na iPhone'ie, ale nie mam też miejsca na iPhone'ie, żeby cokolwiek zrobić. I jest problem.
Widzowie, piszcie w komentarzach, co Edyta ma zrobić.
Nic nie działa, nic nie działa.
Jest 10:22, o 14 wejdziemy do hotelu, idziemy się zaraz umyć.
To będzie pierwsze, co
Może wcześniej.
A gdzie? Na ulicy.
zrobię. Możemy wcześniej wejść do hotelu, ale Kopciowi to nie wystarczy. Aha, myślałam, że jakieś bardziej spektakularne to będzie.
Na włosy tak wiesz.
O, fuck. Ocenka, ocenka, ocenka stanu.
Ja też chcę! 10 na 10! Mogę serio?
Ja nie rozumiem ich trochę.
Zajebiście!
Nie! <laughs> Ja nie chcę.
Co teraz? Nie ma nikogo w hotelu.
Nasz hotel nie istnieje, chyba w sensie jest opuszczony trochę.
Excuse me.
Ej, w sumie nie ma nikogo, a my krzyczymy już jakąś którąś minutę.
Obrabowali.
W Chiang Mai stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie klimatyczny hotel i jest, zobaczcie, jak jest klimat.
Proszę bardzo.
Jest balkon, mogę?
Ale pokaż jeszcze, jak się wchodzi.
Tak, bo tu się oknem ogólnie wchodzi. A i łazienka też wchodzi. Tu się stópki myje. Tu się załatwia potrzeby, tu będziemy myły ząbki. Oba, ale patrzcie jeszcze.
Uuu, są jakieś mini.
Oj, sorry, shampoo, shampoo.
Ej, nie, to fajnie.
I mamy shampoo gel.
Gel? Nie.
Shower gel, sorry.
Słyszałam shampoo gelu.
Jestem cała mokra, bo się z chłopciem oblewałyśmy wodą.
Mocno jest. Co to być u ciebie?
Przytulnie. Dalej postoję. Co to jest za kibel? No co, gdzie ja jestem?
Bym pokazała, ale nie chce mi się wstawać. Ona taka, stópki, nie? To nie chcę.
La. La. Tralala.
Patrzcie, śpimy ze słonikami. No.
Przecież płytkie to jest.
Kupiłyśmy sobie ten hotel, myśląc, że będzie tak mega klimatycznie i w ogóle. No, klimatycznie jest, ale głębokość basenu kogoś teraz wam będzie prezentowała.
Mamy... To jest brodzik.
No, <laughs> dalej.
Dalej, dalej.
A my jak parents siedzimy tu.
Ej, nie, głębiej jest dalej.
Dawaj, zobaczymy, jak głęboko.
<laughs>
Ej, dobra, git jest.
A nie, okej. Śmiesznie. Śmiesznie.
Zimno? Zimno.
Essa. Masz esse? Chyba tak. Mega ładnie, tu jest mega klimatycznie. Wieczorem też będzie ładnie, bo tam są światełka. Pójdziemy jeść niedługo, jak zawsze, bo co my robimy? Jemy, co?
Jedzenie.
Jemy jak zawsze.
Wiadomo.
Idziemy sobie randomową ulicą w Chiang Mai i spotkałyśmy już teraz trzech białasów.
Więcej białasów niż przez cały dzień w Bangkoku.
Tak, ale...
Znaczy trzy grupki, no nie? Po dwa.
Tak. Cały czas mówiłyśmy, że tu na pewno nie będzie białasów i na pewno w ogóle nikogo.
I każdy tak stwierdził i każdy przyjechał. Mhm.
Tak. Absolutnie już to zobaczyłyśmy, jak zobaczyłyśmy, kto wsiada na stacji, czyli same białasy z plecakami. A teraz się okazuje, że to jest taki trochę hell. <laughs> Ja się czuję jak na helu.
Krynica morska.
No, Krynica morska, totalnie.
Też?
12 godzin hotelem ma tu,
Tak.
W ogóle śmieszne, że to jest ósme największe miasto,
lotem ma tu.
Mhm.
a można je przejść w 1,5 godziny całe.
I ogólnie jest bardzo mało miast w Tajlandii, bo to też sobie czytałam o tym. Ale piękna świątynia. No, a teraz idziemy do jakiegoś klubu fluorescencyjnego?
Ładne. Mhm.
Nie wiem, beczka. Gdzie jesteśmy, Edytka? Gdzie przyjechaliśmy?
Na słoniek!
Tak, tylko jesteśmy trochę czasami tępe, bo nie wzięłyśmy ani sunscreen, ani żadnych czapek na głowę.
Myślałam na mordzie sunscreen i nigdzie indziej.
Ja nie mam nawet ręcznika, a kazali wziąć. Nie mam.
Nic nie mamy, ale idziemy na słonie, więc to nie jest ważne.
No, więc będzie git. Klapki mam.
Mam klapki. Mogę jechać tak jak stoję.
Przynajmniej tyle.
A to zaraz. Będziemy jechać pick-upem i przez przypadek pan spełnił nam kolejne marzenie.
Idziemy na pacę. Idziemy na pacę. Z bucket listy. Co prawda chciałam zrobić pierwszy raz na Hawajach, ale jakby może być w Tajlandii.
Tak.
Jakby spoko.
Może być i jedziemy na słonie, więc jakby...
Fajnie jest.
Beczka.
Ja muszę się serio trzymać.
Pod jakąś żwirową drogę podjeżdżamy. Na pacę. Ale bucket lista odhaczona. Wow.
Fajnie jest.
Ogólnie, o Jezu, palec mi widać. Ogólnie dobrze jest, dobrze się bawię. Teraz jestem w jakiejś, no, bardziej centrum. Wiecie?
Karmiliśmy słoniki, gadaliśmy z panem o wojnie w Ukrainie. Ciekawe jest. Jezu, jakie świetne, jak go zabierałam do domu.
Takie śmieszne mają te. To trąbek się i dotknie.
Tak, i mega, mega szybko jedzą. I są w ogóle szybkie, nie wiedziałam, że słonie są takie szybkie.
No.
Ja go zabieram i wszystkie.
Every 2 years we have a new baby. We have a new baby because elephant pregnant for 2 years.
A tamta jest w naszym wieku, ta, która tam jest.
No, jest pregnant.
Tak, i ma 18 lat.
I oni w ogóle, człowiek ma tutaj baby, a one mają baby po lewo.
One more year we have a baby, new baby.
Śmiesznie.
Jakie ciekawostki na dzisiaj.
No.
Dzisiaj mam skarpety z kolekcji Biedronka. No i jest całkiem zabawnie i mam piciu for free. Pozdrawiam.
Wiecie, co pan tam robi?
Mielone.
<laughs> Dla słoni. Bo tam słonica tamta nie ma zębów i nie ma jak jeść.
I w ogóle nie widzi.
Tak, nie widzi, no.
I ma 74 lata. Czy tam 3.
Tak. 3. Więc on robi jej mielone.
Tak.
Ona ma 74, 73 albo 72 lata. Recording to a lot of different people here.
No jeszcze nie wiemy ogólnie. Każdy ma inne info.
Tak. Ale jest pomarszczona, naprawdę widać i no, fascynujące.
No.
Wpadł na mnie Chińczyk. Mam tyrolkę dla Edyty i dla mnie. Wow!
Baby tam jest. Nie można go dotykać nawet. Tam jest baby i idzie w moją stronę baby. Jezus Maria. Jaki słodziak. Tam jest jeszcze mniejszy słonik. Teraz go totalnie nie widać, bo się tam schował. Ale jest taki maleńki.
โอ้เหลืองๆนี่บุกินก็แดงเนี่ยกินอยู่กัน
Baby. No jest najmniejszy baby.
Siema, stoję na moście, który się buja. Jest taki, no nie za stabilny. A Jaśmina poszła myć słonia, zaraz ją nagram, zaraz wam pokażę. I trochę mnie robale gryzą. O, tam są ludzie. Tam jest Jaśmina. Ma wiaderko i myje słonia. Zaraz chyba pójdę bliżej ją nagrać.
Fajnie się bawią. Słonik zaczyna chlapać. Ina ma trochę dość. On ich chyba nie lubi po prostu. Tam jeszcze jeden mały w ogóle sobie leży, chilluje bombę. Mam nadzieję, że nagrałam dobrze, będzie jakiś film z tego. Proszę. Byłam dobrym nagrywatorem, kamerzystą. Słoń idzie się myć. Jest cały brudny. Uwaga, będzie zderzenie.
Uwaga.
Korek się zrobił. <laughs> W ogóle te słonie są wytresowane do psikania ludzi wodą.
Psikania wodą, tak.
No tam pan mówi 1, 2, 3, go, 1, 2, 3, go i słonie wtedy psika. Więc to było takie, no
Tak. No, troszeczkę.
ale gorąco.
Najpierw się zesrały tej wody, potem mnie nią umyły i fajnie. Fajnie.
Fajnie jest, no.
Ale odhaczyłam rzecz, którą chciałam zawsze i tyle.
No jakoś mnie nie korciło. O, słoń wraca z kąpieli.
<laughs>
Hej. Hej!
Ło.
Smacznego.
Ty, ja nie wiem, gdzie ja idę. Ja tu nie szłam wcześniej.
Taki mamy bridge. Tam się myją słonie, już tam poszłam.
Jak w Indiana Jonesie.
Lepiej, lepiej.